A już za chwilę w telewizji 7 Plus film dokumentalny z okazji 7 lat stacji, Historia pewnej stacji. Wszystkiego najlepszego od właściciela telewizji DLC dla telewizji 7 Plus. Za te piękne 2 lata współpracy od początku. Za te 7 lat w branży telewizyjnej. Za dostarczoną rozrywkę i programy. Dla stacji 7 Plus. 20 sierpnia 2017 roku wystartowała stacja.
Program dostępny od lat 7. Witam i zapraszam na pierwsze wydanie wiadomości. Ruszyła nowa stacja po nazwą 7+. 7 Plus jest nadawane tylko w HD. Myślimy, że stacja się wam spodoba i nasza telewizja będzie miała fajnie programy i seriale, które będą miał produkcji 7+. Także zapraszamy na kolejne wydanie już wkrótce.
Tak wyglądały pierwsze początki stacji. Oprawa była zrobiona w telefonie. Aplikacji Legend logo zrobione w typie kanału Filmbox. Pierwszym programem telewizji był program Wiadomości ze świata telewizji. Kolejnym programem był pierwszy serial telewizji, było to Niezwykłe przygody Kapusty, który łącznie miał 3 sezony. 22 sierpnia został wyemitowany pierwszy odcinek, a ostatni odcinek 30 grudnia tego samego roku. W tym samym czasie powstał program Skandale na YouTube, który miał tylko 3 odcinki. 1 października roku 2017 telewizja przemieniła logo oraz oprawę na inną, która trwała do 1 stycznia 2018 roku.
Na ten moment było emitowane drugi sezon Niezwykłe przygody Kapusty, wiadomości ze świata telewizji, skandale na YouTube. W 2018 roku telewizja całkowicie odświeżyła swoją oprawę i logo na profesjonalne. W lutym pojawił się nowy serial 7+, który został stworzony przez Premium Życie Nastolatków, który miał 22 odcinki. 4 kanały Premium to siostrzenne kanały telewizji 7+. Zostały nadawane od 14 grudnia 2017 roku. Jednak te kanały nie mają więcej filmów, ze względu na mniejszą oglądalność stacji. Kanał Premium Film HD, start kanału to 27 listopada 2017 roku, ten kanał jest filmowo-rozrywkowy, gdzie przez 24 godziny miały być emitowane filmy oraz premiery. 1 października 2017 roku powstała siostrzana stacja 7 Plus Extra, na start kanału został wyemitowany film Sierota. 4 dni później został wyemitowany serial Przygody Masłowskich, który miał 2 odcinki. 19 stycznia 2018 roku 7 Plus dołączyło do grupy Rada Telewizji Fikcyjnej, którą prowadziła stacja 10 HD. 6 marca 7 Plus Extra zmieniło oprawę graficzną i logo na profesjonalne. A na start była emitowana telenowela Morze Miłości. 25 marca 2018 roku 7 Plus Extra wyemitowało pierwszą produkcję, jaką jest Szalona Magda, która miała 4 odcinki. Ostatni odcinek został wyemitowany 15 października roku 2018. 20 lipca 2018 roku kolejny raz zmieniła się oprawa, 7 września pojawił się nowy serial w 7+, serial kryminalny pod nazwą To nie ja, który miał 8 odcinków. W 2019 roku, 2020 rok, 2021 rok pojawiały się nowe oprawy 7+, lecz później żadnych filmów nie było. Aż do 4 października 2021 roku, kiedy stacja wystartowała, później stacja dołączyła do grupy Kondro Group. 17 października 2021 roku powstał program Kidy, ten program został popularny przez stację, program był kontrowersyjny, który później został po 3 sezonach zakończony z powodu widzów, którzy uważali, że program daje atencję dzieciom i dają im promowanie kanału. 29 stycznia 2023 roku został wyemitowany ostatni odcinek. W roku 2021, 2022 roku było emitowane serial paradokumentalny Niewiarygodne, serial Życie nastolatków, serial Małżeństwo. 27 lipca 2022 roku przez telewizję została podana informacja, że kanał powróci 1 sierpnia, i tak się stało. 19 września 2022 roku przez pierwszy konflikt w Kondro telewizja wstrzymała nadawanie i wróciła 24 września 2022 roku.
Z dnia 18 października i 19 października przez rozpadek Kondro, telewizja 7 Plus planowała zakończyć nadawanie, jednak tak się nie stało, gdy po 3 dniach później telewizją dołączyła do Piemej. 9 lutego 2023 roku telewizja poinformowała, że od 13 lutego będzie całkowicie odmieniona oprawa oraz logo, ta oprawa obowiązuje do dziś. Tak się stacja zmieniała przez 7 lat. Telewizja 7 Plus w tym dniu świętuje swoje 7 lat stacji. Dziękujemy widzom, którzy są przez 7 lat. Mamy nadzieję, że będziecie z nami o 7 lat dłużej i jeden dzień.